Czasem wystarczy naprawdę niewielka zmiana w sposobie myślenia, żeby wszystko zaczęło wyglądać inaczej. Czasem nie zauważamy, jak nasze myśli wpływają na to, co dzieje się wokół nas. Ale prawda jest prosta. To, na czym się skupiasz, zaczyna rosnąć. Każdy ma w życiu taki moment. Może to być frustracja, że coś nie idzie po naszej myśli, może to być poczucie utknięcia, jakby życie stało w miejscu. Ale właśnie w takich chwilach masz wybór. Możesz tkwić w tym stanie albo spojrzeć na wszystko inaczej. I to właśnie ta chwila, ta jedna decyzja może zmienić wszystko. Popatrz na drzewo. Nie analizuje, czy cień go powstrzyma, po prostu rośnie w stronę światła. Tak samo ty możesz wybierać, czy skupiasz się na problemach, czy na możliwościach. Twój sposób myślenia kształtuje to, co cię otacza. Zwróć uwagę na rzekę. Ona nigdy się nie zatrzymuje. Nie zatrzymuje się przed kamieniem, nie zawraca. Po prostu płynie, znajduje nową drogę i zawsze dociera do celu. To samo dotyczy ciebie. Jeśli twoje myśli są klarowne i kierujesz je na rozwój, wszystko zaczyna się układać. Każda zmiana zaczyna się od jednej decyzji, jednego momentu, w którym wybierasz, by patrzeć inaczej. I ta mała zmiana może ruszyć lawinę. Dlatego powtarzaj sobie: jestem otwarty na nowe możliwości. Przyciągam pozytywną energię. Mój sposób myślenia kreuje moją rzeczywistość. Im częściej będziesz to mówić, tym bardziej twoja rzeczywistość zacznie się zmieniać. Bo tak to działa. To, co wybierasz dziś, tworzy fale, które mogą zmienić całe twoje życie.